Właśnie dobiega końca pierwszy etap prac rewitalizacyjnych w centrum Mikołajek. Miasto zmienia się i pięknieje każdego dnia. Tak zwana aleja żeglarzy została oddana już do użytku. Rozpoczął się za to kolejny etap inwestycji – modernizacja rynku.
I tutaj chyba najwięcej pracy nas czeka. No zmienia się w ogóle wszystko, jak Państwo widzą. Promenada jest nowa, otwarliśmy widok z rynku na jezioro, zmieniamy oświetlenie, będzie piękne, nowoczesne oświetlenie całej promenady, kanalizacja burzowa. No generalnie od początku do końca remont kapitalny naszych głównych ulic w rynku. Ta inwestycja jest rozplanowana na 2 lata. Z racji tej, że to jest bardzo duży koszt, a dwa, zakres robót jest bardzo ogromny. Rozłożyliśmy tą inwestycję na lata 2010, 11 i początek 2012 roku. To już będą takie prace wykończeniowe. No, tylko po to, żeby nie utrudniać turystom, którzy przyjeżdżają do nas życia, no i naszym mieszkańcom. Dlatego natężenie prac będzie w miesiącach jesiennych i wiosennych, natomiast lato, główny sezon turystyczny, chcemy te prace wyhamować po to, żeby nie przeszkadzać naszym turystom.
W parku prowadzone są prace od strony Placu Wolności. Pojawią się m.in. boksy handlowe oraz tak zwana mała architektura, ławeczki, kosze, nasadzenia zieleni i oświetlenia. Na wszystkie prace samorząd zdobył dofinansowanie ze środków unijnych.
Z Regionalnego Programu Operacyjnego Warmia i Mazury lata 2007-2013 przy dosyć mocnym finansowaniu naszym gminnym. Około 40% środków pochodzi z budżetu gminy Mikołajki.
Obecny etap inwestycji zakończyć ma się wiosną. Finałem będą prace związane z modernizacją i przebudową ulicy 3 Maja i Placu Kościelnego. Rozpocząć się mają one jesienią przyszłego roku. Projekt rewitalizacyjny prowadzony w Mikołajkach jest jednym z największych w województwie warmińsko-mazurskim. To spory sukces, bo w naszym regionie działania rewitalizacyjne cieszą się największym zainteresowaniem i wśród samorządów aplikujących o środki na ten cel jest bardzo duża konkurencja. Jak na razie gmina Mikołajki odnosi na tym polu sukcesy.